Znów zapomniałeś worka na gimnastykę?
Dziadku, dobrze się czujesz? Dziadku! Dziadku, dziadku!
Panie Karolu, słyszy mnie pan?
Dziadku!
Przypomnij sobie, czego uczono na kursie pierwszej pomocy. Zbliż policzek do nosa dziadka. Widzisz ruch klatki piersiowej? Słyszysz oddech przy ustach? Czujesz strumień powietrza na policzku?
Nie, nic.
Wobec tego musisz natychmiast rozpocząć masaż serca. Aniu, wezwij szybko lekarza i nie zapomnij zabrać po drodze defibrylatora. Masaż serca robi się tak. Klęknij blisko dziadka i pochyl się nad nim. Teraz musisz położyć ręce na środku tułowia. Aby znaleźć właściwe miejsce, naciskaj palcami na środek klatki piersiowej i przesuwaj je w dół, aż dotrzesz do miękkiego miejsca. Tam kończy się łuk żebrowy. Dokładnie tam przesuwasz ręce o szerokość dłoni w górę. Dobrze. Skrzyżuj dłonie i całym ciężarem swojego ciała uciśnij klatkę piersiową. Najlepiej trzymaj ramiona wyprostowane.
Raz, dwa,
Raz, dwa, trzy.
Dziadek Filipa upadł. Nie odpowiada. Przestał oddychać. Jesteśmy w szkole numer 2 na ulicy Wschodniej. Nazywam się Ania Krawczyk. Oprócz dziadka nikomu nic się nie stało.
28, 29, 30.
28, 29, 30. Teraz odchyl głowę dziadka do tyłu, kładąc jedną dłoń na czole, a drugą na karku. Jeszcze trochę unieś brodę, a drugą ręką podtrzymaj zatkany nos. Weź głęboki wdech, obejmij ustami usta dziadka i wdmuchnij powietrze. Jeszcze raz. Znów oprzyj się na klatce piersiowej i wykonaj masaż serca. Nie przestawaj.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25,
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13. A, defibrylator. Tam. Otworzyć i włączyć.
Zdejmij ubranie z klatki piersiowej pacjenta.
8, 29, 30.
Nabierz i wydmuchnij powietrze.
Po odsłonięciu klatki piersiowej pacjenta otwórz szare plastikowe pudełko i odklej białe samoprzylepne elektrody.
Te dwie płytki to elektrody. Przyklej je na klatce piersiowej, dokładnie tak jak na rysunku. Dobrze przyklej.
Nie dotykaj pacjenta. Trwa analiza rytmu serca. Wskazana defibrylacja. Odsuń się od pacjenta. Teraz wciśnij pomarańczowy migający przycisk.
Defibrylację wykonano.
Teraz natychmiast zacznij ponowny masaż serca.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć,
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 8, 10, 11, 12, 13, 14,
Masaż serca i sztuczne oddychanie trzeba wykonywać do przyjazdu lekarza lub aż dziadek zacznie sam oddychać.
19, 20,
19, 20.
Serce. Nasze serce jest silnym mięśniem. Zaopatruje w krew całe ciało, wszystkie organy i komórki, od stóp do głów. Bije przez całe życie bez jednej przerwy. W butelce wody mineralnej jest litr wody. Serce przepompowuje na minutę przez ciało tyle krwi, ile mieści się w 5 takich butelkach. Aby się z tym uporać, musi wykonywać u osoby dorosłej około 60 do 80 uderzeń na minutę. U dzieci serce bije jeszcze szybciej. Ale jak dochodzi do nagłego zatrzymania serca? Tak wygląda serce od środka. Aby wiedziało, jak szybko ma bić, otrzymuje impuls elektryczny. Dokładnie tutaj. Wyobraźmy sobie tutaj mały bębenek. To jest główny bębniarz. Gdy uderzy, górna część serca zaczyna się kurczyć. Krew jest pompowana do serca. Ale to nie wszystko. Uderzenie bębenka 1 budzi następny bębenek 2. Bębenek 2 budzi kilka bębenków równocześnie. Gdy te zabrzmią, dolna część serca kurczy się i krew zostaje przepompowana do ciała i teraz znów rozpoczyna pierwszy bębenek i wszystko zaczyna się od nowa. U dziadka Filipa wszystkie bębenki zaczęły uderzać naraz. Spowodowało to bardzo szybkie ruchy serca. Nie mogło się już prawidłowo kurczyć i rozkurczać oraz pompować krwi. Gdy Filip i Ania użyli defibrylatora, urządzenie wydało impuls elektryczny. Bębenki ucichły i serce mogło się znów uspokoić. Przestało migotać.
4,
Zanim serce znów zaczęło pracować, Filip musiał je zastąpić i pompować krew dziadka.
7, 8, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22.
Uciskając regularnie klatkę piersiową, pomagał sercu pompować krew. A wykonując sztuczne oddychanie, dostarczał tlenu do krwi, dzięki czemu teraz ratownik i lekarz w szpitalu mogą dziadkowi pomóc i sprawić, żeby jego serce znów biło samodzielnie.
Świetnie wam poszło, tylko skąd wiedzieliście to wszystko?
Co musicie zapamiętać?
Zawsze najpierw mów głośno do chorego i potrząśnij nim. Gdy zbliżasz policzek do nosa, możesz zobaczyć, czy klatka piersiowa unosi się i opada, usłyszeć oddech i poczuć go na policzku. Ręce muszą być ułożone na środku klatki piersiowej. Klęcząc, możesz ciężarem całego ciała trzykrotnie ucisnąć klatkę piersiową. Głowę pacjenta odchyl do tyłu, kładąc jedną dłoń na czole, a drugą na karku. Ułatwia to odchylenie głowy i otwiera drogi oddechowe, aby umożliwić Ci wykonanie sztucznego oddychania. Gdy głowa jest odchylona, unieś jeszcze trochę brodę, a drugą ręką przytrzymaj zatkany nos. Inaczej powietrze wdmuchiwane przez Ciebie ustami wydostanie się przez nos. Następnie weź głęboki wdech i wdmuchaj powietrze do ust pacjenta. Wykonaj to w sumie 2 razy, po czym znów rozpocznij masaż serca.
Raz, dwa, trzy, cztery.
Dzwoniąc na pogotowie, musisz pamiętać o 5 rzeczach. Co się stało? Gdzie to się stało? Co dolega pacjentowi? Ilu jest poszkodowanych? Zaczekaj na pytania. Wiesz, gdzie jest najbliższy defibrylator? Najlepiej zaraz sprawdź. Po tym znaku rozpoznasz, gdzie jest defibrylator. Pamiętaj, aby dokładnie przestrzegać instrukcji defibrylatora. Jeśli serce nie bije miarowo, a bębniarze szaleńczo uderzają w bębenki, do akcji wkracza defibrylator. Przez specjalny impuls elektryczny przerywa on chaos i główny bębniarz może znów rozpocząć wybijanie taktu, a serce rozpocząć pracę i pompować krew przez cały nasz organizm. Nie usuwaj elektrod defibrylatora. Zaczekaj na lekarza.